No widzowie, zostaw łapkę w górę i suba. Było 10 łapek w górę, bardzo dziękuję. Nowych subskrybentów i gramy kolejny odcinek 99 nocy w lesie. Gdzie to tu jest? A tu to jest. Więc no, film będzie nie wiem ile trwał. Trochę by tu dołączyć. Teraz. Tralalitos. Aha. Dobra. Jeszcze jedno. Halo, halo. No niech dołączy ktoś. Dobra. No 10 łapek to było dużo. Jak na trzeci, drugi film. O, dobra. Idziemy. Co jest? Ach ja. I było dużo wyświetleń. 280 ileś. 88 chyba. Ten tu drzewo przyniósł. Mapę by było można zrobić. O, tu coś mamy. O, ile tego tu jest. Aha. No, ale zrobiliśmy mapę. O, gdzie ona by mogła być? Nie wiem. Tutaj gdzieś. Nie, no nie wiem gdzie mapa. Dobra, tu niech jest. Idziemy do tego domku zobaczyć. Tu mnie zaciekawiło. O, tu ktoś już był. Skrzynka jest? Nie ma. O, weź się, jak wy to otworzycie, to jeszcze z 5 godzin będziemy czekać. O, wzięli coś. A dla mnie co jest? No to fajnie. Aha, ja tego wziąć nie mogę. Dobra, ja tam zostawiam to. O, metal. Nie, została amunicja. No to się będzie kręcić. A dobra tam. Stawiam was, idziemy. Mięsko zabrać. O. Ja się co to było.
Dobra. O, marchewkę weźmiemy. A, se zjem marchewkę, hehe, co tam. Co on tu robi? No rób, a nie, co ty gościu? Się, że co, ja będę wszystko robił? Hehe, ja żartuję. Nie. O, stare łóżko. Fajnie. Co za... Myślę, skoczek. Będzie mi tu skakał. Chodź tu. No. Jo, film już trwa 3 minuty, ale jajka. O, tu jest jeszcze jeden. On się zbliża. Ej! Ja cię, gdzie jest ogień? Ja cię kręcę. Co to było? Dobra. Ja cię. Gdzie oni są w ogóle? O, tu jest coś, jakieś drzewo. Dobra, o tu jeden idzie. Co to było? A, z latarką idzie, dobra. A i co zrobiłeś? Ej! Co ty zrobiłeś? No. To, o tu może pójdziemy. Bo tu byliśmy. Tu, albo tu. Pójdziemy chyba tam. Czyli to jest gdzie? Co, idzie ktoś? Ja mam tu latarkę mają, ja nie mam, najgorzej. No to będziemy musieli iść wtedy tam. Tam, no. Więc idziemy. Co to jest? O! Marchewka. A mam. Ej! Tam nie, no. Może tutaj gdzieś. Co jest? O, złoto. Czekaj, co? O, hajsik. Wentylator to F i nic więcej, dobra. Gdzie są? O, tu jest skrzynka. Skrzynka potajemka. What the hell? O, ma coś tam. O. Fajno. O, dzień idealnie. Rewolwer. O jaja. Co ja klikam dzisiaj? O, ten rewolwer. Aha, a, no ja go tak muszę wziąć. Dobra, mamy cię. Piłka do kosza. A, weźmiemy.
Nie wiem, co z nią zrobimy, ale... Piłką do kosza, z piłką do kosza. Macie, jak będziemy chcieli sobie pograć, to... O, informację. On już futrami przybył dzisiaj. O, gdzie on jest? O panie. Tam wszyscy są. Ja idę na skrzynki. O, jedzenia, muszę coś jeść. O, tu są latarki. Właśnie. Tylko tu jest ten. Dzik. Dzik. Bardzo duży dzik. Dzik lubi. Wilk. Wilk lubi wilków, bo... A, dobra, nie. On są? Są latarki. Gdzie ja chciałem iść? Do skrzynki. Ej! Mordeczko! Co ja ci zrobiłem? Mordeczko! Ci ja. Mordeczki, ja wam nic nie zrobiłem. Co wy? Królicia stopa. Ej, nie uciekaj, czekaj, czekaj. Królicia stopa. Dawaj stopę, Marianuś. Dawaj, dawaj. Nie masz stopy, nie? No ja cię. Dobra, przesadziłeś. Jest. A Milka nie żyje. Tam. Dobra, siekiera. 1, 2, 3, 4. Aha, dobra, co zrobiłem? Dobra, idziemy. Kura wilka, sorry, ale nie mam. Co oni tu zrobili? Dobra. Czekajcie. Wiatrak. Dobra. O, Milka żyje. A to sobie zjem, bo mam mało. O, macie jedzenie. Dawaj tu. Dobra. O, tutaj też upieczemy. O, noc się robi. Ukraina, Ukraina. Jaka Ukraina? Polska górą. Ej, do kosza mamy. Gramy w kosza. A, pominuj, dobra tam. Gdzieś głęb. A teraz, gościu. Ja. A, dobra, gra się potrafi w kosza, zapomniałem jednak.
Patrz teraz. No stąd i pa. Jest!
Ja ci mówiłem, że przez 3 lata tam siedzi zaraz do tego.
Ja! Dobra, za chwilę to piłkę spadła. Dobra, widzowie, będziemy... O, co jest? Dobra, narka. Chowaj się tam, chowaj się tam. Chowaj się. Nikt go nie widział. A dobra, wyjąć się go nie da. O, jednak. Dobra, odpalenie. Mamy Wika. O nie. Dobra, będziemy kończyć. Narka, widzowie!